Hejka, witam Was serdecznie na kanale. W dzisiejszym odcinku poruszymy temat późnego odbierania szczeniaka z hodowli. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać na ten temat, ponieważ bardzo często dostaję wiadomości, czy to gdzieś na Instagramie, czy na Facebooku, czy na maila. Właśnie piszą do mnie różne osoby, że szukają dla siebie szczeniaczka i gdzieś tam w jakiejś hodowli trafił się szczeniak, który no nie jest w takim wieku typowo do oddania do nowego domu, czyli nie ma 8 tygodni, 9, 10, tylko jest już starszy. Ma na przykład skończone 4 miesiące, 5 miesięcy albo jest jeszcze starszy. I często właśnie takie osoby do mnie piszą, no co ja o tym myślę, no bo tutaj okres socjalizacji, ten okres wczesnoszczenięcej socjalizacji, tego okienka socjalizacyjnego właściwie już jest za tym psem. Więc tutaj pojawia się pytanie, czy ten pies został odpowiednio socjalizowany, czy to jest dobry pomysł, żeby brać pod opiekę psa właśnie, który no już ma te kilka skończonych miesięcy, te 4, 5, 6 miesięcy albo więcej. No więc stwierdziłam, że zamiast odpisywać każdemu z osobna, nagram na ten temat film, bo najwyraźniej ciężko jest znaleźć informacje na ten temat w internecie. No dobrze, to może zaczniemy sobie od uporządkowania takich podstawowych informacji, żeby wszyscy wiedzieli, o czym mówimy. Najpierw wyjaśnię termin socjalizacja. Co to jest socjalizacja? Socjalizacja to jest nauka funkcjonowania w społeczeństwie, czyli pies uczy się psiej komunikacji, uczy się wyznaczania granic, na przykład innemu psu albo też ludziom, uczy się też odczytywania tych granic wyznaczonych przez inne osoby, inne psy. No czyli to jest no właśnie nauka funkcjonowania w społeczeństwie. Do tego jeszcze nam dochodzi habituacja i często jest tak, że te dwa pojęcia są ze sobą jakby wrzucane do jednego wora i je razem określa się jako socjalizacja. No i habituacja to nie jest właśnie na przykład zapoznawanie naszego szczeniaka z innymi psami, czy z różnymi ludźmi, czy z naszym kotem, którego mamy w domu, tylko habituacja to jest bardziej przyzwyczajanie do nieożywionych rzeczy, czyli na przykład pokazywanie psu, że jest coś takiego jak tramwaj i to nie jest nic strasznego, że można jeździć samochodem i to nie boli, nie robi krzywdy. Więc no, ogólnie pokazujemy psu różne przedmioty, rzeczy, różne powierzchnie, po których może chodzić, ogólnie środowisko, w którym będzie się poruszał, w którym będzie żył. No i do tego nam jeszcze dochodzi hasło pod tytułem okienko socjalizacyjne. Słuchajcie, generalnie to, o czym ja Wam dzisiaj mówię, to wiecie, to jest bardzo skrócona wersja. Jeżeli macie szczeniaka albo planujecie przygarnąć w niedługim czasie szczeniaka pod swój dach, to serdecznie zapraszam Was do udziału w moim kursie Psie Przedszkole.
To jest właśnie kurs online stworzony dla opiekunów szczeniąt, z którym fajnie, mądrze wychowacie swojego szczeniaka na super towarzysza życia. W tym kursie znajdziecie zarówno zagadnienia związane z nauką komend, bo wiem, że tego szukacie, więc to też jest, jak nauczyć psa przywołania, siad, leżeć, na miejsce, czekaj, zostaw i inne tego typu komendy, takie najbardziej potrzebne na co dzień. Ale przede wszystkim kurs opiera się na tym, jak wychować psa, właśnie jak zapoznawać psa z innymi psami, jak zapoznawać psa z ludźmi, jak przyzwyczaić psa do miasta, jak budować pewność siebie u szczeniaka, jak nauczyć psa zostawania samemu w domu, jak budować z psem fajną relację. Generalnie to jest bardzo rozbudowany kurs, dlatego też zawsze zachęcam, że jeżeli planujecie dopiero szczeniaczka, to właśnie żeby wziąć udział w kursie jeszcze zanim ten szczeniak się pojawi, żeby chociaż część tych treści przyswoić sobie, zanim szczeniak będzie w domu, żebyście po prostu uniknęli błędów, które potem trzeba będzie odkręcać. Generalnie dostęp do kursu macie na rok, więc na przykład jeżeli planujecie szczeniaczka dopiero na wakacje, to już teraz śmiało możecie sobie wykupić ten kurs i właśnie zacząć uczyć się po prostu o tym, jak wychować psa. Więc zapraszam do udziału. To jest właśnie kurs online, ma formę wideolekcji. To są takie długie, rozbudowane wykłady, webinary, filmiki instruktażowe. No tutaj te treści różnie wyglądają, ale generalnie to są takie wideo lekcje rozbudowane. One są zamieszczone na wygodnej platformie kursowej, przez to dostęp do materiałów jest bardzo wygodny i z komputera, i z telefonu. No i oczywiście, tak jak inne moje kursy i webinary, ten kurs znajdziecie na mojej stronie www.psiglos.pl, a także dam Wam link w opisie pod tym filmem. No więc ustalmy sobie jeszcze, co to jest okienko socjalizacyjne. Słuchajcie, mniej więcej do... I tutaj różne źródła różnie podają, a różnie podają dlatego, że u różnych psów różnie to wygląda. Ale generalnie mówi się o tym, że to okienko socjalizacyjne zamyka się mniej więcej około 12 tygodnia życia psa, ale właśnie inne źródła podają, że około 14 tygodnia, a najbardziej takie optymistyczne podają, że w 16 tygodniu życia psa zamyka nam się okienko socjalizacyjne. No i co to oznacza? Oznacza to, że wcześniej u szczeniaka przeważają takie pozytywne emocje, kiedy szczeniak jest wystawiony na jakiś nowy bodziec, na jakąś nową sytuację. Wtedy u szczeniaka raczej przeważają takie emocje jak ciekawość, wiecie, pies jest raczej zainteresowany, ciekawy, więc przez to jest łatwiej psu pokazać świat, środowisko, w jakim będzie żył, zapoznać właśnie z innymi psami, zapoznać, nie wiem, z najbliższą rodziną, pokazać, że właśnie w życiu psa będą się pojawiały różne osoby, różne psy, różne bodźce, różne sytuacje. Bo właśnie po prostu pies jest wtedy taki otwarty, hop do przodu zwykle i właśnie z ciekawością poznaje nowe rzeczy. No i ten czas, w którym pies właśnie tak chętnie wszystko, co nowe poznaje, ma swoje granice.
I właśnie kiedy mówimy o tym zamknięciu okienka socjalizacyjnego, jest to taki moment, w którym już szczenię raczej nie reaguje taką ciekawością na nowe rzeczy, tylko raczej jakimś strachem, próbą wycofania się. No i właśnie taka reakcja zaczyna przeważać u szczeniaka właśnie w momencie, kiedy szczenię kończy 12, 14, 16 tygodni. Słuchajcie, no nie da się wyznaczyć takiej jednej dokładnej daty, kiedy to okienko socjalizacyjne się zamknie, no bo wiecie też psy to nie są roboty, tak? Więc to się nie da tak określić. Po drugie, różne rasy mają różny okres tej wczesnoszczenięcej socjalizacji i na przykład labradory, goldeny, czyli psy, które są znane z tego, że właśnie kochają cały świat, znaczy tak uogólniając, bo wiadomo, że jakby w każdej rasie mogą się pojawić wyjątki i psy, które mają trochę inny charakter, ale ogólnie patrząc na labradory, goldeny, no można powiedzieć, że są to psy, są to rasy, które kochają cały świat. No i właśnie u tych psów okres socjalizacyjny, ten okres tej intensywnej wczesnoszczenięcej socjalizacji właśnie jest wydłużony i może trwać właśnie nawet do 16 tygodnia życia psa. Natomiast na przykład u owczarków niemieckich, no które właśnie, no to raczej już mamy większy respekt do owczarka, raczej no nie są to psy takie hop do przodu, które kochają każdą obcą osobę i każdego obcego psa, który podejdzie. Raczej nie, no to właśnie na przykład u owczarków niemieckich ten okres trwa krócej, więc są tutaj różnice, jeżeli chodzi o rasy, ale też oczywiście, wiecie, każdy osobnik jest inny, więc nie da się dokładnie określić, kiedy to okienko socjalizacyjne się zamyka, ale można określić tak widełki takie, czyli no ten okres wczesnoszczenięcej socjalizacji, tego czasu, kiedy szczenię tak chętnie poznaje wszystko co nowe i po prostu łatwiej, przyjemniej, szybciej jest go socjalizować, zamyka się właśnie między 12 a 16 tygodniem życia psa. No i oczywiście nie jest tak, że po tym okresie już nie można zapoznać szczeniaka z nowym psem, albo z znajomą, albo wziąć go w jakieś nowe miejsce, bo można, oczywiście socjalizacja trwa tak naprawdę całe życie. Natomiast po tym okresie tego okienka socjalizacyjnego po prostu wszystko będzie przychodziło trudniej, tak? Bo zamiast startować z poziomu o, ale super, coś nowego, muszę to poznać, startujemy z takiego poziomu, że o matko, co to jest? Może lepiej się wycofać. I wiecie, z tego takiego negatywnego trochę nastawienia musimy przejść do nastawienia neutralnego, a potem jeszcze do pozytywnego, jeżeli chcemy, jeżeli jest taka potrzeba. Więc po prostu zapoznawanie psa właśnie już troszkę starszego z różnymi sytuacjami, bodźcami będzie po prostu dłuższe, będzie wymagało takiej większej naszej delikatności, cierpliwości. No dobra, to już mamy wyjaśnione, co to jest socjalizacja, habituacja i co to jest okienko socjalizacyjne.
Wiemy też, w jakim okresie to wszystko się dzieje. No i właśnie przejdźmy teraz dokładnie do tego pytania. Co się dzieje, kiedy bierzemy psa, szczeniaczka, który ma już 4-5 miesięcy? Słuchajcie, tutaj może być różnie i nie zawsze musi być kolorowo, bo taki pies już jest po tym swoim okresie tej najbardziej intensywnej socjalizacji. Słuchajcie, właśnie w tym okresie do tego 12 tygodnia życia psa, 14, mózg rozwija się najszybciej, powstaje najwięcej połączeń nerwowych i po prostu pies chłonie wszystko jak gąbka. Natomiast później te procesy po prostu zwalniają i rzeczywiście ten okres do zamknięcia tego okienka socjalizacyjnego no jest kluczowy w wychowaniu psa. To nie jest tak, że potem się nie da odrobić jakichś braków, bo się da, ale może to być trudne. Więc jeżeli bierzemy psa, decydujemy się na psa, który już jest po tym okresie wczesnoszczenięcej socjalizacji, ma na przykład 5 miesięcy, no to tutaj wszystko zależy od tego, co się działo wcześniej, jak zajmowała się tym psem osoba, która wcześniej się nim opiekowała, która wcześniej go wychowywała, żyła z nim. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o hodowlę psów, no to wiecie, że są pewnie najróżniejsze, tak? Można trafić na hodowcę, dla którego jego psy są po prostu całym życiem i wkłada w te psy, w swoją hodowlę całe serducho i spędza z tymi psami mnóstwo czasu i stara się najlepiej jak tylko może. A są też hodowcy, którzy traktują swoją hodowlę jako dodatkowe po prostu źródło dochodu. No oczywiście jest też cała masa hodowców, która jest gdzieś po środku. Bardzo dużo też zależy od wielkości hodowli, bo jeżeli w jednym momencie w hodowli urodziły na przykład 2-3 suki szczeniaki, no to może się okazać, że w domu jest, nie wiem, 15 szczeniąt. A może być tak, że mamy jedną suczkę hodowlaną, która raz na 2 lata na przykład ma szczeniaki, urodziła 4 szczeniaki i cała po prostu uwaga domowników, hodowców jest skierowana na te 4 szczeniaczki i na nic więcej. No i zapewne się domyślacie, że jeżeli w hodowli nie ma ogroma psów, nie ma 15 szczeniaków naraz, czy 20, czy jeszcze więcej, tylko jest kilka raz na jakiś czas, no to jeżeli mamy małą hodowlę, do tego hodowca jest pasjonatem i robi to po prostu z pasji do psów, do hodowli psów, no to wtedy możemy się spodziewać, że jak takie szczenie było u tego hodowcy dłużej niż standardowo. Standardowo odbiera się szczeniaki w wieku 8 tygodni. I jeżeli okaże się, że właśnie u takiego hodowcy szczeniak został dłużej i spędził u tego hodowcy cały ten okres swojej wczesnoszczenięcej socjalizacji, no to może się okazać, że ten szczeniak tak naprawdę będzie super socjalizowany i może nawet lepiej, niż gdyby trafił już do tego przyszłego opiekuna. Tak? No bo jeżeli mamy pasjonatę, osobę, która ma czas, ma wiedzę, ma doświadczenie, to naprawdę może świetnie przeprowadzić taką socjalizację. No i wtedy tak naprawdę opiekun, który weźmie od tego typu hodowcy szczeniaka, który jest troszkę starszy, ma na przykład 4-5 miesięcy, No to tak trochę przychodzi na gotowe. Może nie na gotowe, ale już kawał dobrej roboty został wykonany, więc no to jest naprawdę fajna opcja. Natomiast jeżeli no nie wygląda to tak kolorowo, czyli raczej to jest hodowca, który ma dużo psów, naraz jest wiele szczeniaków i hodowla tych psów nie jest, wiecie, centrum życia tego psa, tylko jakimś pobocznym tematem, no to no możemy podejrzewać, że te szczeniaki, no one sobie po prostu gdzieś tam są, chodzą po domu, chodzą po podwórku, może gdzieś tam w weekend będą zabrane gdzieś na spacer poza posesję, ale pewnie po prostu żyją same sobie. No i wtedy, kiedy weźmiemy takiego szczeniaka, który jest już starszy i właśnie w ten sposób był prowadzony przez te swoje pierwsze tygodnie, miesiące życia, no to może być problem, tak? Bo pies żył w bardzo ograniczonym środowisku. Zobaczcie, dom, podwórko i może czasami jakiś spacer. No to jest naprawdę mało. I taki pies po prostu, no właśnie może mieć braki socjalizacyjne, może potem bać się ludzi, bać się psów, mieć w ogóle jakieś takie uogólnione stany lękowe i przejście przez to i próba przepracowania tego i wiecie, po prostu to, żeby pomóc temu psu, jest naprawdę trudne, czasochłonne, też pochłania koszty, no bo to raczej trzeba zrobić ze specjalistą, więc no to może nie być najlepsze rozwiązanie. Te braki socjalizacyjne potrafią być naprawdę duże i potem odpracowanie tego, terapia takiego psa, wiecie, to nie jest tydzień albo miesiąc, tylko to się ciągnie miesiącami, więc jest to wyzwanie. W takich najgorszych przypadkach zdarza się, i to szczególnie dotyczy ras typu maltańczyk, York, wiecie, rasy małe z długim włosem, zdarzają się takie szczeniaczki, takie hodowle, gdzie te szczeniaki są idealnie po prostu nauczone tego, że są czesane, myte, mają czyszczone oczka i świetnie znoszą takie zabiegi pielęgnacyjne, ale znają właśnie tylko dom i jest im otwierane wyjście na podwórko, biegają sobie po ogródku i tyle. I w tak ograniczonym środowisku żyją, dopóki nie zostaną wydane dalej do kolejnego domu. No i jeżeli weźmiemy z takiej hodowli psiaka, który będzie miał około 8 tygodni, no to to jest jakby jeszcze wszystko do odpracowania. To na spokojnie, kiedy weźmiecie w takim wieku psa, nawet właśnie który był w ten sposób prowadzony, to myślę, że bez problemu on się przystosuje do życia z Wami w normalnym jakby otoczeniu, środowisku. Natomiast jeżeli pies był w ten sposób wychowywany, w taki sposób żył przez pół roku i ten okres wczesnosocjalizacyjny już dawno minął i właśnie w tym okresie tej wczesnoszczenięcej socjalizacji pies właśnie w ten sposób funkcjonował, że znał tylko dom, domowników i kawałek podwórka i nawet nie był zabierany na spacery, no to potem jest naprawdę duży problem. Więc jak widzicie, wszystko zależy od hodowcy. Wydaje mi się, że jednak bezpiecznie jest wziąć psa w takim, wiecie, standardowym wieku, w którym powinien trafić do nowego domu i wtedy wziąć po prostu na siebie tą wczesnoszczenięcą socjalizację tego szczeniaka, niż potem się zastanawiać, co ten hodowca zrobił, czy miał czas na wszystko, czy odpowiednio to przeprowadzał, czy może nie. Więc jeżeli macie wybór i możecie zdecydować, czy chcecie wziąć szczeniaczka, który ma 8 tygodni, a szczeniaczka, który ma 6 miesięcy, to raczej bym była za tym, żeby wziąć takiego maluszka, chyba że hodowla jest naprawdę no po prostu perfekt, tak? I ci hodowcy po prostu traktują te szczeniaczki jak swoje psy, wychowują je, starają się, socjalizują, uczą tego, żeby te psy nie gryzły, nie skakały na ludzi i uczą tych wszystkich takich podstawowych zasad funkcjonowania z ludźmi, no to to może być duże ułatwienie, ale no nie oszukujmy się, takich hodowli jest mało. No i też jeżeli jest taka super hodowla, to w takich hodowlach szczeniaki raczej nie zostają, tylko są zapisy na szczenięta i jeszcze zanim się te szczenięta urodzą, to one już po prostu mają znalezione domy. No dobrze, słuchajcie, mam nadzieję, że rozwiałam wszystkie wątpliwości związane z tym tematem. Jeżeli macie jakieś jeszcze pytania, to oczywiście piszcie komentarze pod tym filmem. Jeżeli planujecie szczeniaka albo już szczeniaczka macie w domu, to serdecznie Was zapraszam do udziału w moim kursie online Psie Przedszkole. No myślę, że jeżeli jesteście tutaj na moim kanale, to trochę znacie już moje podejście do psów, do pracy z nimi i jeżeli odpowiada Wam takie podejście do wychowania szczeniaczka, no to właśnie w tym duchu są przygotowane materiały na Psie Przedszkole. Więc zapraszam, ten kurs, jak i inne kursy, webinary znajdziecie na mojej stronie www.psiglos.pl. Zapraszam też Was na mojego i Nelly Instagrama. I co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!